Dzisiaj Volkswagen Transporter w automacie z napędem na 4 koła. Złota godzina, idealna do testów wana średniej wielkości. Fotel kierowcy regulowany ręcznie i podwójna kanapa dla pasażerów. Jak przystało na wana, pod siedzeniami pasażerów są dwa schowki. Drugi fotel też jest otwierany. Praktycznie wszystkie ustawienia robimy na tym oto tablecie. W przeciwieństwie do Toyoty, tutaj wybierak jest w kierownicy. Włączamy drive i jedziemy. Każdego interesuje, jak wyłączyć tak zwanych wspomagaczy. Asystent kierowcy, klikamy. Wyłączamy start-stop, odznaczamy. Przechodzimy do asystent ograniczenia prędkości i tutaj odznaczamy kolejną ikonkę. I już mamy wyłączonych tak zwanych asystentów, najważniejszych. Oczywiście nie wszystkich. Wielofunkcyjna kierownica z fizycznymi przyciskami to duży atut.
Wybierak zmiany biegów. Wygodne półeczki. Uchwyt na kubek. Oczywiście bezprzewodowy Apple CarPlay i Android Auto. Po 3 dniach użytkowania i takim trochę dłuższym teście dzisiaj, na dystansie 500 km, muszę powiedzieć, że autem jedzie się bardzo komfortowo, do 120 na godzinę. Powyżej 120 jest odczuwalny wyższy hałas, ale nie ma tragedii. Za to na trasie rewelacja. Słaby system nagłośnieniowy, w Toyotach był dużo lepszy. Mam nadzieję, że dźwięk nagra się dobrze. Po kilku dniach użytkowania i wykonaniu 3 testów vanów średniej wielkości, w tym 2 Toyot, muszę powiedzieć, że to auto jest zdecydowanie bardziej pojemne i foremne. Na pewno lepiej się do niego wsiada. Ma gorszy system nagłośnieniowy. Elektronika działa praktycznie bez żadnych problemów. Użytkuje się ją dosyć szybko, jeżeli chodzi o wyłączenie tych tak zwanych przeskarżaczy.